Cześć, to Gramy w Piłkę i zapraszam Was na wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 6 lutego. Zapraszam. Jesus Jimenez jako wolny zawodnik przenosi się na Kretę, która gra w pierwszej lidze greckiej. Nie wiadomo, do kiedy podpisał on umowę, a do tej pory reprezentował barwy FC Dallas, która gra w MLS-ie, no a w swoim CV oczywiście ma Górnik Zabrze. Za 700 tysięcy euro Pedro Henrique przenosi się do Wuhan Three Towns z Radomiaka Radom. Podpisał z nimi kontrakt do 30 czerwca 2026 roku. No i od teraz będzie grał w pierwszej lidze chińskiej. Wczoraj z Polaków nikt nie strzelał ani asystował, więc sobie przejdziemy do wczorajszych wyników. Wczorajszych wyników FA Cup, Pucharu Króla, trzeciej Ligi Niemieckiej i Pucharu Niemiec. Oto wczorajsze mecze Pucharu Narodów Afryki, FA Cup, Puchar Króla, Bundesligi, trzeciej Ligi Niemieckiej i Pucharu Niemiec. A więc dziękuję za dzisiejsze oglądanie, zapraszam na media społecznościowe, które Wam się teraz wyświetlają. Jeśli oglądacie to na TikToku, zapraszam, abyście mnie tutaj zaobserwowali i polubili ten film. A więc już klasycznie widzimy się jutro. Cześć!